Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farminga dwadzieścia dwa. Dzisiaj czekają mnie naprawdę srogie zakupy, ale również będę musiał się pożegnać z dwoma ciągnikami, z którymi rozpoczynałem tutaj rozgrywkę. I nie są to właśnie o te, które tutaj widzicie, one jeszcze troszeczkę zostaną. Natomiast mam zamiar sprzedać Massey Fergusona oraz Zetora Forterrę. Dodatkowo jeszcze sprzedam siewnik, z którym zaczynałem rozgrywkę, no bo wiecie co, ten siewnik już mnie wkurzał po prostu i stwierdziłem, że <laughs> chcę wreszcie sobie kupić coś większego. No i tak, tutaj obciążnik akurat zostanie, bo mi się przyda do nowego ciągnika. Również postanowiłem, że sprzedam pole numer czterdzieści. Ja, jeżeli w przyszłości wymyślę, że na przykład na tym polu chciałbym coś zbudować czy coś, no to okej. Wtedy ponownie sobie to pole kupię, ale na chwilę obecną potrzebuję gotówki. Poza odcinkiem zrobiłem kolejne <laughs> żniwa rzepaku, żeby sobie trochę zarobić. No i teraz nadal mnie niestety na, na te moje dzisiejsze zakupy nie stać, więc wszystko, co tutaj mam zaparkowane pod sklepem, teraz po kolei sprzedam. Okej, no to czas wreszcie kupić sobie nowy ciągnik i będzie to akurat bardzo fajny ciągnik, gdyż o ten tutaj właśnie Landini. I jego nie było na samym początku, w sensie tego traktora nie mieliśmy tutaj w sklepie po premierze gry. On został dopiero doda- dodany w patchu jeden kropka dwa i bardzo mnie ten fakt ucieszył, bo wiecie, po raz pierwszy się poja- pojawiła marka Landini, no a tuż po premierze mieliśmy tylko i wyłącznie tego tutaj, ten tutaj ciągniczek sadowniczy. No to tak, czułem jednak lekki niedosyt, na szczęście Giant Software jeszcze jednego tutaj Landiniego dodał. No to przejdźmy do konfiguracji. Na sam początek marka kół. Oczywiście tutaj nie będę się jakoś bawić, nie wiem, niech będzie może, niech będzie Mitas. Ustawienia, no to wezmę mu obciążnik opon, ale zobaczmy, jakie tutaj są. Bliźniaki, ale widzę, że akurat wąskich kół nie ma. I założę mu również konsolę ładowacza, bo będę musiał jednak prędzej czy później tego tura kupić. I co ciekawe, tutaj są do wyboru dwie, czyli Hauer oraz Quicke. A jeżeli chodzi o farminga, jeżeli chodzi o farminga dziewiętnaście czy tam siedemnaście, to chyba były po prostu jedna konsola, która wyglądała w ciągniku tak samo, w każdym ciągniku tak samo. No ale dobra, ja chyba będę kupować tury Quicke, więc sobie tą konsolę, tą konsolę wstawię. Konfiguracja silnika, domyślnie sto dziewięćdziesiąt koni, może być dwieście dziesięć, ja sobie machnę dwieście dwadzieścia pięć, bo czas najwyższy, by powoli moje ciągniki przekraczały dwieście koni mechanicznych mocy. I możemy sobie też zmienić kolor podstawowy. Ten jest taki bardziej matowy, natomiast jest tutaj taki metaliczny. Trochę mi to przypomina New Hollandy.
Ale ja sobie wezmę ten podstawowy. No i jeszcze kolor felg, ale to też niech będzie ten podstawowy. No i sto siedemdziesiąt tysięcy euro, ajajaj. Ale kupujemy. Piękny zakup. I jeszcze teraz nowy siewnik. I będzie to ten tutaj Pottinger, tak? Przeanalizowałem sobie, jakie tutaj siewniki są i stwierdziłem, że chyba ten Pottinger będzie najlepszą opcją. Niestety nawet mnie jeszcze na niego nie stać, mimo tych tutaj wszystkich rzeczy, które sprzedałem, więc wezmę sobie malutką pożyczkę, tak dziesięć tysięcy euro. Póki co ta moja pożyczka to jest tylko dwadzieścia tysięcy euro, więc mało, ale będę chciał na pewno w przyszłości wykorzystać, jeżeli mi do czegoś będzie brakować. Wybaczcie, że ja tutaj spędzam tyle czasu w tym sklepie, ale jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja uwielbiam moment, kiedy wreszcie ciężko zarobione pieniądze mogę <laughs> wydać i kupić sobie jakiś nowisieńki sprzęt. No i dobra. Tutaj mam worki z ziarnem z poprzedniego siewnika, ale jeszcze muszę kupić nawóz. Bo na szczęście ten siewnik po pierwsze ma możliwość nawożenia, a po drugie również może siać bez wcześniejszego spulchniania. I to jest akurat, to są bardzo duże plusy. No zobaczcie, jaki piękny Landini. Tyle lat czekania, żeby te ciągniki tu zobaczyć, tak więc posłuchajmy sobie, jak to brzmi. Nie no, w środku wygląda naprawdę elegancko. Tak, wiecie, <laughs> nowocześnie, bo jednak te moje początkowe ciągniki to były te takie starsze, więc teraz już, już się zaczynają nowoczesne sprzęty. Okej, to najpierw nawóz, potem ziarno. No i pojedziemy coś tam posiać. Być może będzie to soja. Być może. Zobaczmy, ile będzie ziarna z tych dwóch worków. E, wystarczająco chyba. No i no tamtego już nie sięgnie. Trzeba bliżej podjechać. O, dobra. Jest. No i tyle póki co. Mam nadzieję starczy, przynajmniej na moją dzisiejszą pracę. To jedziemy, by ten sprzęt przetestować. I w trakcie tego testu jest parę takich przemyśleń, które mam, z którymi chciałbym się z wami podzielić, więc to do, zaraz do tego przejdę, tylko dojadę na gospodarkę.
I pojadę może na to moje nowe pole, które niedawno kupiłem. O, zobaczcie, jak już mi ładnie drzewa wzrosły, ale trochę musiałem dni poczekać jednak, by to się stało. Do maksymalnej do maksymalnej wielkości i do dnia wycinki jeszcze trochę trzeba będzie poczekać. Dobra, no to siejemy. Wreszcie mogę bezpośrednio siać bez <laughs> wcześniejszego spulchniania. Kurde, musiałem się trochę naczekać. Oj, musiałem się trochę naczekać. Już tam oczywiście mały mijaczek, ale przyglądałem się po prostu ciągnikowi, bo kurczę, no podoba mi się strasznie, wiecie, konstrukcja i sam wygląd. Jakoś tak to bardzo spoko to wygląda, bardzo spoko. Bo wiadomo, że design ciągników bywa różny. Niektóre marki mi się podobają mniej, niektóre bardziej. I na pewno muszę tego Landiniego zaliczyć do tych, które mi się podobają bardziej. Okej, to zanim jeszcze przejdę do tych przemyśleń, z którymi miałem się z wami podzielić, to jeszcze tylko tak wspomnę, że no kurczę, ja czekam, aż wreszcie ten Giant Software no zapowie nowy dodatek, pierwszy dodatek płatny do Farminga dwadzieścia dwa, bo nie wiem, ale mi się wydaje, że tej zapowiedzi to naprawdę można się spodziewać dosłownie lada dzień. Ale zobaczymy. Oczywiście z zapowiedzią patcha, no to czekałbym też, no być może na kolejny update, kolejną aktualizację jednak, bo <laughs> jest tutaj co, jest tutaj co poprawiać, co usprawniać nadal w dwudziestej dwójce, mimo iż patch jeden dwa trochę rzeczy zrobił dobrych, to nadal jeszcze jest tutaj miejsce do, do poprawek, do zmian, do jakichś nowości. No i no chociaż, chociaż wiecie, teraz był okres świąt i okres no, Sylwestra i w ogóle. Zakładam, że wtedy Giant Software trochę dał wolnego pracownikom, no bo jednak tworzenie gier to jest cholernie trudna robota i, i to jest <laughs> prawdą. I dlatego oczywiście Giant Software na odpoczynek uważam, że zasługuje jak najbardziej, ale też, też wiadomo, że my gracze też zasługujemy na jakiś update'ik być może, albo zapowiedź chociaż tego D L C, żeby coś się po tej premierze działo. Właśnie to mnie, to mnie ciekawi a propos tego, że, że Giant Software sam wydawał dwudziestkę dwójkę, nie pracował już z poprzednim wydawcą, z którym wydawali dziewiętnastkę, chyba siedemnastkę, może i też piętnastkę, nie pamiętam. I ciekawi mnie, jakie, jakie będą działania popremierowe. Czym się będą różnić? Czy wydawca miał na to jakiś wpływ? Ale to już tylko taka dygresja.
No to przejdźmy wreszcie do tych moich przemyśleń. No i słuchajcie, troszeczkę już sobie w tę dwudziestkę dwójkę tutaj jednak pograłem. W sensie tutaj na tym początku rozgrywki, czy to w tym save'ie, w serii pierwszej, czy to na swoim prywatnym save'ie. I muszę powiedzieć, że wydaje mi się, że początek jest tutaj trudniejszy. Kurde, w sensie mam wrażenie, że tutaj jest troszeczkę inaczej z tą całą ekonomią. I na przykład powiem tak, w dużym skrócie. To jest teraz dziewiętnasty odcinek z serii pierwszej. I ja założę się, że kiedy robiłem dziewiętnasty odcinek z serii pierwszej z Farminga dziewiętnaście, to wtedy na tym save'ie miałem przegranych mniej godzin, a generalnie już y, więcej zarobiłem tam na przykład pieniędzy. Łącznie. Coś czuję, że gdybym się założył, to bym ten zakład wygrał, że yy, bym pewnie ten zakład wygrał, że faktycznie tak było. Czyli po prostu ten początek jest tutaj taki trochę wolniejszy. Wolniej się jakoś zarabia pieniądze, jakoś to wszystko jest cholernie drogie. Ha, widzicie, tutaj w realu wszystko drożeje, w farmingu też być może. Yy, co jeszcze miałem powiedzieć? Ja tym bardziej, że ja gram na poziomie łatwym, bo ja nie wyobrażam sobie grać na poziomie na przykład trudnym. To wtedy do tych maszyn, co ja mam teraz, to ja bym chyba, to bym chyba dopiero w pięćdziesiątym odcinku miał, czy sześćdziesiątym, no to nie, to... No nie, tak się nie da. <laughs> Ja bym nie mógł tak grać. Kurczę, jakoś mam wrażenie, że w dziewiętnastce jak się grało i ja grałem, mam wrażenie, tyle samo, tak, czyli no sporo całkiem tutaj, robiłem to, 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 jakieś żniwa i tak dalej, ale jakoś mam wrażenie, że częściej w dziewiętnastce mogłem sobie pozwolić na, pozwolić na zakup mm, nowych maszyn. Częściej, szybciej po prostu na początku rozgrywki, bo jak wygląda tam late game, ta już kiedy ma się porządną gospodarkę, no to jeszcze nie wiem. Ale się dowiem. No i piszcie w komentarzach, czy wy też macie takie wrażenie, że ten początek jest jakiś taki trudniejszy w tej w dwudziestej dwójce. Ja mam wrażenie, że maszyny na przykład trochę szybciej mogą tracić wartość, ale może to wrażenie jest mylne. Nie wiem, nie wiem. Albo też mam wrażenie, że pracownicy jakby brali trochę więcej pieniędzy. A ja często korzystam jednak. No i nie wiem, nie wiem. To, co tutaj mam, to są tylko moje przemyślenia, nie są one poparte twardymi danymi, ale konkluzja jest taka, że początek jest wolniejszy, mam wrażenie. Tutaj w dwudziestej dwójce. No i no co? <laughs> Jaka jest na to odpowiedź? Albo trzeba harować po prostu, albo trzeba czekać na aktualizację, która może coś tam zmieni, jeżeli chodzi o system ekonomii. Nie wiem. Nie, dobra, bez tych znaczników.
No chwilę, chwilę się zagapiłem, żeby popatrzeć tutaj na piękne wnętrze tego <laughs> ciągnika i już, i już mijaki. Na pewno moją kolejną dużą inwestycją będzie również nowy kombajn, bo kurczę, no już <laughs> czas najwyższy kupić sobie ten nowy kombajn. No tylko where is money? Można zadać pytanie. Trzeba nazbierać. To po pierwsze. Może trochę z tej pożyczki skorzystam. Tak uznam, że ta pożyczka to jest taki bezzwrotny <laughs> pożyczka, no to się samo przeczy sobie, ale uznam, że ta pożyczka to jest taki bez, bezzwrotny, yy, bezzwrotna, brakuje mi słowa. Czekajcie, bo słowo mam, nie, nie cierpię tego, jak ja mam jakieś słowo na końcu języka. O, dobra, już mam. To jest bezzwrotna reko- rekompensata tego, że, że mam wrażenie, że tutaj ten początek jest trochę trudniejszy. Zresztą ja nigdy tych pożyczek w farmingu nie zwracałem. Tak, ja tak jakoś, <laughs> tak jakoś zawsze było i tak te kary, które tam dostajemy, to nie są jakieś, nie były jakieś duże, więc, więc tak. Może pójdzie na ciągnik. A w ogóle co jest ciekawe tutaj w dwudziestce dwójce, to to, że generalnie na przykład taki, to się tyczy kilku różnych typów maszyn być może, ale na przykład w przypadku, <laughs> na przykład w przypadku, jeżeli chodzi o siewniki, to w poprzednich farmingach generalnie było tak, że chyba każdy siewnik miał dokładnie taką samą prędkość roboczą. Nie wiem, może to było siedemnaście na godzinę, ale nie pamiętam. I miały to wszystkie. A tu jest tak, że nie wszystkie, no, że są różne prędkości. Na przykład ten pierwszy dwanaście. No a ten tutaj mniejszy też dwanaście. dwanaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, piętnaście z powrotem, osiemnaście, no i to, że to jest różne, co nie? A zawsze to było takie samo. Ta prędkość. Czyli spoko, bo zawsze była całkiem wysoka. Tutaj w niektórych siewnikach no jest, to te, jest prędkość robocza mniejsza. I ja zgaduję, że to nie jest, znaczy tak mi się wydaje, że to nie jest jakiś tam balans czy coś yy, rozgrywki, tylko że po prostu tym razem już Giant Software faktycznie wziął tę prędkość roboczą rekomendowaną przez producenta. Nie wiem, wydaje mi się, że jest to możliwe. Kurde, miałem posiać, miałem posiać, o Jezu, <laughs> miałem posiać soję. Się tak zagadałem i posiałem pszenicę. No dobra, niech będzie pszenica. Może być.
Oj, też mam w planach mm, robienie snopków tą najmniejszą pracą Massey Fergusona. No tylko, że te snopki mi są niepotrzebne póki co. Bo ja nie wiem, kiedy ja zacznę hodować zwierzęta, nie mam hajsu. <laughs> Mam inne priorytety. Na razie moimi priorytetami było no jak najszybsze zarabianie ze żniw, czyli no właśnie większy siewnik, yy, większy teraz kombajn i to jest taki mój plan na początek rozgrywki, a zwierzęta to nie wiem kiedy. W ogóle przed nagrywaniem odcinka zastanawiałem się czemu, bo czasami się zastanawiałem i nie wiedziałem, o co chodzi. Czemu co chwilę numerek trzydzieści siedem na polu trzydzieści siedem mi tak migotał, nie? Mówię, co chodzi? Nie wiem o co, nie wiedziałem, o co chodzi, co nie? A się okazało, że ja tam jakiś czas temu, nie wiem kiedy nawet, przyjąłem kontrakt na nawożenie i ten kontrakt tyle, tyle dni był aktywny cały czas. Ja nawet nie pamiętam, żebym ja ten, żebym ja ten kontrakt przyjmował. No i go zrobiłem na szybko. Tam dostałem chyba cztery tysiące euro. Także grosz do grosza. No, ja tak patrzę, że czy wszystkie pola tu w zasięgu wzroku to będą kiedyś moje pola? Czy być może będę... Znaczy może tak będzie, a potem będę poza ten początkowy obszar wychodzić, czyli na przykład gdzieś tu, bo tu są duże pola, dobre na jakiś tam... dobre pod zasiew zbóż, a tutaj te tereny przeznaczę na budowanie zagród dla zwierząt. Może tak być, że po prostu tutaj postawię wiatę na kombajn, na jakiś siewnik czy coś, gdzieś tu w pobliżu, a tutaj będzie mój główny punkt ze zwierzętami, bo ja wszystko będę hodować oczywiście, <laughs> ale chociaż kurde powiem wam, że przecież te zwierzęta tutaj inaczej teraz, to inaczej przecież działa niż w dziewiętnastce. W dziewiętnastce no generalnie można było powiedzieć, że jeżeli te zwierzęta się już nie rozmnażały, w sensie jeżeli mieliśmy ich maksymalną liczbę, no dobra, tak czy inaczej, jak tam się powiedzmy takim krowom, nie wiem, koniom nasypało wszystko na maksa, no to to tam przecież starczało na kilka dni. Tak z sześć dni, chyba że się szybko, chyba że się szybko rozmnażały, to z pięć. No tak czy inaczej. A tu jednak w dwudziestej dwójce znacznie częściej trzeba robić obrządki i to jest problem. Że chciałby się wszystkie zwierzęta mieć, a czy ja się potem z tym wszystkim obrobię? No zobaczymy. Jest jednak tych zmian w dwudziestej dwójce więcej, takich, których teoretycznie człowiek się nie spodziewał, a które jednak wpływają na tę rozgrywkę, jak właśnie te częstsze obrządki, konieczne częstsze obrządki, jak to, że teraz tutaj są widoczne te wahania cen. No gra się trochę inaczej w tę dwudziestkę dwójkę, do niektórych rzeczy nadal się nie przyzwyczaiłem i nadal uważam, że być może niektóre kwestie powinny zostać zmienione. zmienione. Ej, ja nigdy nie patrzyłem, nie obczaiłem tego budynku. Co, co to tutaj jest?
A, a propos pieniędzy. Hmm, to ja nie wiem, czy kolejną rekompensatą za to, że, yy, za to, że te początki są tu trudniejsze, nie będzie to, że za jakiś czas ja stwierdzę, że warto by znaleźć te wszystkie znajdźki, co tutaj są, czyli te kartridże z grami i wtedy dostać, nie pamiętam ile się tam dostaje, ale trochę się tam dostaje. Więc kto wie, czy nie zrobię odcinka z polowaniem na te znajdźki. Póki co mm, nie chciałem tego robić na samym początku, ale może się w pewnym momencie zdecyduję. Okej, tak więc myślę, że na dzisiaj to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się ten odcinek i mój nowy ciągnik podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Cześć!